Helena przerosła ojca, to zdanie, wypowiedziane łamiącym się głosem na antenie Dzień Dobry T V N, uderza dziś z podwójną siłą. W studiu telewizyjnym, gdzie zazwyczaj panuje gwar i śmiech, tym razem zapadła cisza, którą przerywało jedynie drżenie głosu Piotra Wojtasika. Przyjaciel domu, który znał Agnieszkę Maciąg od dekad, nie był w stanie ukryć emocji, patrząc na to, co zostało po ikonie polskiego modelingu. Ale to nie jego łzy są tu najważniejsze. To, co zauważył w czternastoletniej córce zmarłej gwiazdy, sprawia, że serce staje w gardle. Helena, która właśnie wkracza w dorosłość bez mamy, stała się żywym odbiciem Agnieszki, a słowa o tym, że przerosła ojca, niosą za sobą symboliczną, bolesną prawdę o dorastaniu w cieniu tragedii. Zostańcie z nami, by usłyszeć poruszające świadectwo przyjaźni, dowiedzieć się, jaką matką była Agnieszka za zamkniętymi drzwiami i dlaczego tysiące kobiet czują dziś, że straciły siostrę. Piątkowe wydanie Dzień Dobry T V N miało być jak każde inne, ale śmierć Agnieszki Maciąg w wieku pięćdziesięciu sześciu lat zmieniła wszystko. Kilkanaście minut czasu antenowego poświęcono na wspomnienia, ale żaden montaż archiwalnych nagrań nie oddałby tego, co przekazał na żywo Piotr Wojtasik. Dziennikarz, który był jedną z osób potwierdzających tę smutną informację w czwartkowy wieczór, usiadł na kanapie w studiu, ledwo powstrzymując łzy. To nie była relacja reporterska. To była spowiedź przyjaciela. Gdy Dorota Wellman zapytała go o to, jaką matką była Agnieszka, Wojtasik skierował wzrok na najmłodszą z rodu Helenę. Dziewczynkę, która w jednej chwili musiała stać się kobietą. Zaskakujące jest to, że w ostatnim czasie Helena, która ma już czternaście lat, przerosła prawie swojego ojca, wyznał na wizji Wojtasik, malując przed widzami obraz nastolatki, która fizycznie i duchowo wypełnia przestrzeń po matce. To zdanie ma potężny ładunek emocjonalny. Helena nie tylko urosła. W oczach przyjaciela rodziny stała się lustrem, w którym wciąż można dostrzec zmarłą. Mam wrażenie, że jest coraz bardziej podobna do Agnieszki. Widzę w niej Agnieszkę, dodał dziennikarz. Dla bliskich to pocieszenie, ale i ból, bo każdy gest, każde spojrzenie czternastolatki będzie teraz przypominać o tej, która odeszła zbyt wcześnie. Helena, oczko w głowie rodziców, została na świecie z ojcem i starszym bratem Michałem, niosąc sobie dziedzictwo matki, jej urodę, jej wrażliwość, a może i jej siłę. Ale kim naprawdę była Agnieszka Maciąg, gdy gasły światła kamer, a zmywał się makijaż? Piotr Wojtasik, bywając w ich domu, widział to, czego nie widzieli fani na Instagramie. Opowiedział o kobiecie, która postawiła grubą kreskę między karierą a domowym ogniskiem. W świecie show biznesu, gdzie granice prywatności często się zacierają, Agnieszka była twierdzą.
Priorytetem była dla niej tylko rodzina, podkreślił Wojtasik. To nie są puste słowa. Modelka, która podbiła światowe wybiegi, w domu stawała się kimś zupełnie innym. Bardzo jasno wyznaczała granice, kiedy jest w pracy, a kiedy jest w domu. Mam wrażenie, że przechodząc przez drzwi domu, stawała się tylko matką i żoną. Ta wizja przechodzenia przez drzwi to klucz do zrozumienia jej fenomenu. W momencie przekroczenia progu Agnieszka Gwiazda znikała. Zostawała Agnieszka mama, troskliwa, obecna, dla której czas z dziećmi był świętością, a nie obowiązkiem do odhaczenia w kalendarzu. Wzruszenie Piotra Wojtasika ma jednak głębsze dno. Jego relacja z rodziną Agnieszki to historia, która zaczęła się, gdy był zaledwie nastolatkiem. Na antenie przywołał wspomnienie, które pokazuje, jak wielkie serca mieli Agnieszka i jej mąż, Robert Wolański. Robert Wolański jest moim bliskim przyjacielem. Pracowaliśmy razem, ja byłem producentem sesji, miałem wtedy dziewiętnaście lat, wspominał drżącym głosem. To wtedy, na początku jego drogi zawodowej, mąż Agnieszki dostrzegł w młodym chłopaku potencjał. Robert mnie zobaczył i powiedział, że będą ze mnie ludzie. I tak się zaczęła moja przyjaźń z nim oraz Agnieszką. Przez lata byli dla niego nie tylko znajomymi z branży, ale mentorami i bliskimi duszami. Dziś, gdy Agnieszki zabrakło, ten dziewiętnastolatek z przeszłości, teraz dorosły dziennikarz, musi żegnać kobietę, która była świadkiem jego dorastania. W obliczu tak ogromnej straty, bliscy szukają ukojenia gdziekolwiek się da. I tutaj pojawia się najbardziej niezwykły aspekt tej tragedii – reakcja kobiet w całej Polsce. Piotr Wojtasik zwrócił uwagę na coś, co w dobie hejtu jest ewenementem. Fala miłości, która zalała internet po śmierci Agnieszki, stała się realnym wsparciem dla rodziny. Jak myślę sobie też o tym, co mnie pociesza w tej całej sytuacji, to że ta liczba komentarzy na temat Agnieszki, te piękne słowa na jej temat. Nie pamiętam, kiedy o kimś przeczytałem tak dużo wyjątkowych słów, mówił. To nie są zwykłe kondolencje. To dowód na to, że misja Agnieszki, jej książki, jej blog, jej słowa o pełni życia zmieniły rzeczywistość tysięcy Polek. To są tysiące historii kobiet, którym ona pomogła. I myślę, że te kobiety, ja to czuję, że one są dzisiaj tutaj z nami, dodał na koniec. Te słowa niosą nadzieję. Agnieszka Maciąg osierociła fizycznie dwoje dzieci, trzydziestotrzyletniego Michała i czternastoletnią Helenę. Ale duchowo zostawiła po sobie armię kobiet, które dzięki niej odzyskały wiarę w siebie.
Dziś te kobiety są z nami, tworząc niewidzialny krąg wsparcia wokół Heleny i Roberta. Widok Piotra Wojtasika, ledwo powstrzymującego łzy, jest dowodem na to, jak głęboki ślad zostawiła w sercach przyjaciół. A Helena? Helena, która przerosła ojca, będzie teraz dorastać, mając w sobie cząstkę mamy. I choć ból po stracie jest niewy, to świadomość, że widzi się w niej Agnieszkę, sprawia, że ikona nigdy tak naprawdę nie odejdzie. Historia przyjaźni Piotra, miłości Roberta i dorastania Heleny to lekcja o tym, co w życiu najważniejsze. O granicach, które warto stawiać, by chronić rodzinę, i o cieple, które wraca do nas w najtrudniejszych chwilach. Jeśli poruszyły was łzy przyjaciela i obraz czternastoletniej Heleny, która jest żywym pomnikiem swojej mamy, zostawcie pod tym filmem serce dla rodziny Agnieszki. Podzielcie się w komentarzach, czy słowa Agnieszki Maciąg zmieniły kiedyś coś w waszym życiu. Niech ten film będzie naszym wspólnym światełkiem pamięci. Do zobaczenia w następnym materiale, choć wszyscy chcielibyśmy, by okazje do takich spotkań były zupełnie inne.